To niezły czołg. <laughs> Ja, ale to jest szybki vibe, wytyfy. A teraz jestem na S5. Ja się tak teleportuję między serwerami. Mam tutaj po rajdzie na Dizzy'ego. Flashbacki? Ho? What a shit! <laughs> What a shit! Właśnie po tym rajdzie mam bronię i ammo. Że ammo. To co? Postrzelamy sobie, ponieważ nie mam żadnej szafy, więc trzeba zainwestować w szafę i pewnie do jednej szafy to wszystko się nie zmieści, co ja tutaj mam. O! Idealnie weszło do szafy. What the shit? Dobra. Dobra, jest ktoś na milce. O Boże, ja zapomniałem, że to opad. <laughs> LOL, ale dziwnie. <laughs> To trzeba też podnieść celownik. <laughs> Bez kitu. Tamten się chowa przede mną. No nie, no denerwuje mnie coś takiego. Czy ten kałach ma gripa? Ma. Okej. <laughs>
Nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj. Nie strzelaj. Nie strzelaj, okej, dobra. Dobra, dobra. Czego chcesz ode mnie?
Wszystkiego, co tylko masz.
Proszę, nie bierz mi. Dobra, to już ci już daję.
Nie zabiłem.
Chcesz ze mną teama?
Nie mogę teraz, sorry.
A mogę tu wejść?
Możesz.
Tylko do mnie nie strzelaj.
Barteczek niestety zdetkał. Dobra, powiem tak, ten serwer to są giga nudy i zauważyłem właśnie okazję na to, żeby się cokolwiek tutaj działo, więc biegnę po ten drop, ale obawiam się, że on będzie 8 km stąd. Ale dymy. Co? Dobra. Trochę się boję, że tutaj jeszcze gdzieś ktoś może być w jakimś totalnie dziwacznym miejscu. No zupka, miał kalinga, miał ammo do tego zupka. Serio? Patrz! Patrz! Co to jest? Okej. Oni wrócili drugi raz i im się znowu zginęło. A, jak już biegnie. To on?
No nie. No ammo. Do dupy z tym gównem. Dobra, mam pomysł. Idziemy na Milkę, zobaczymy, czy jest tam mój ziomal, z którym się dogadałem o to, że może sobie ją lutować. Dam mu coś, dam mu tego zupka. Niech się cieszy. Przyniosę mu jakieś itemy i nie wiem, niech skacze z radości chłop. Może mu się to przyda, mi to się nie przyda. Tam ktoś biegnie, ale już wylane, dobra. Ja podchodzę do swojej giga ulubionej szafy. Jest tu chłop za tą budeczką. Jak się kampi perfidnie na mnie. Wytyfy. W sensie nie wiem, w sumie trochę bez sensu, bo tylko ammo na niego zmarnowałem, ale to było w ogóle dynamiczne PvP, nie? <laughs> Ale się dymy działy. Jest tu ktoś? I bił zombiaki z chainsawa. A, upolowany! Co miałeś dla mnie, wariacie, ze smakołyki? O, fajne smakołyki. Ach. Dobra, widzę. Dobra, jeden dead. Dobra, drugi dead. Masno. Very masno. No i przyszli w końcu ci, którzy chcieli, żebym Ach, Boże, nie umiem się wysłowić. Chciałem, żeby to właśnie oni przyszli. No i przyszli, widzicie. Też nie było jakieś giga długie PvP. Tam jeszcze jeden biega. Dobra, nie chce mi się już chyba na niego ammo marnować po prostu. Dobra, jestem przy mojej magicznej szafie i muszę wam powiedzieć, że bój, metal, wardrobe. Muszę sobie dokupić drugą taką, bo nie starczyło mi miejsca na itemy. Także lipa. Dobra, teraz zauważyłem, że mi robił plecy jakiś gość. Spróbuję sobie go przyczaić się tutaj na niego. Kampi się gdzieś tam w drzewach. Leży. Co miałeś, wariacie? Czego nauczyło mnie dzisiejsze wyjście? <laughs> Żebym nie używał już więcej zupka, bo z hertem to jednak jakoś tak lepiej. <laughs> O, hejo. Ojoj! Jezusku! Tu też mnie poniosło chyba. Swoją drogą nie spodziewałem się, że ten gość też będzie miał herta. Także let's see. Jeje. On Górkas, one guy. Leży, farfocel. Dobra, zaraz zobaczymy, co miał na sobie farfocel. Mam nadzieję, że farfocel również uraczy nas jakimiś fajnymi itemkami. Czy farfocel po prostu zbierał itemy z militarki? Biden chciał mnie znaleźć, ale mu trochę nie pykło. Auk. Dobra, dzięki, fajne. Podoba mi się to.
No, wait.
Ty, pa, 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 pa.
Kurwa, czekaj.
What the shit? What the shit? Co to było i skąd to było? Dobra, zdenerwował. O! Ty, on dobry jest. Dobry jest actually. Dobra, wytyfy, ale on nie może wiedzieć, że ja mam łóżko dosłownie 2 metry obok. No nie może wiedzieć. No nie, no Pyden! Dobra, to co się tutaj aktualnie wydarzyło, to jest jakiś żart. Żart. Inaczej się tego chyba nazwać nie da. Mam nadzieję, że mi się uda jeszcze się zrespić na łóżku i skitrać za szafą swoją. Kurwa! Wyjąłem im tylko itemy z szafy. Przysięgam. Przestań kampić mi te plecy, no proszę cię. No nie wiem, za dużo ich tam, co tu się dzieje na tym moim łóżku teraz, no. <laughs> Co to ma być? Nie chcę im oddawać tych wszystkich itemów. Tak za darmo. Nie wiem. Aha. Najgorszy możliwy scenariusz się teraz wydarzył. <laughs> Okej. To nieźle. To niezły gameplay. To fajny gameplay. Mi się podoba. Ciekawe, czy się zbiorę. Nie wiem, ten gość przesadza, przysięgam. Nie wiem, drodzy widzowie, ale takie randomowe gówno się tutaj zadziało, że aż jestem w szoku naprawdę, że ten chłop mnie zaczął z tej timby kampić na moje łóżko. No to była ciekawa przygoda, że tak powiem. Farfocel. Farfocel to jest ten gość, co tylko biega i zbiera ity, co znajdzie na ziemi, widzicie? Tego herta? No na pewno go po prostu gdzieś zajebał przypadkiem. <laughs> To jest ten typ gracza. I w sumie podoba mi się taki gameplay. No miałem jakieś tam te itemy z rajdu na Dizzy'ego, to taki był zamysł ogólnie na to, że po prostu sobie pewnego dnia w końcu tutaj przyjdę jeszcze raz i wykorzystam sobie te itemy. O. Albo jednak. O, to jeszcze mak pełen do zupka. Tutaj mamy tego z saberką. Proszę bardzo, dziękuję. Dobra widzowie, na razie to by było na tyle. Ja sobie logam z serwerka. I to tyle. Trochę było śmiesznie, żeby postrzelać. Coś się chociaż działo. <laughs> Dymy, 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 dymy. Dobra, zainteresowałem się trochę tym, że ktoś biega przy moich szafach. Więc jeszcze nie lognąłem. Trochę oszukałem, ale chujek z tego retu.
No i zginąłem z wszystkim. Gratulacje dla ciebie, Janek Pogromca Puszek, chyba że jeszcze szybko homa. Nie mam przecież tego homa. Dobra, GG. W taki oto sposób straciłem wszystkie itemy. Jest też nawet duża szansa, że nawet nie zebrali ze mnie tych itemów. Mogli nie zdążyć. Ciekawe w sumie. Ten restart zrobił dużą robotę. Pewnie dużo rzeczy nie zwinęli, więc zgridowałem jak dziecko. Mogłem lognąć, ale czy mi szkoda tych itemów? Nie. <laughs> Także miło było się postrzelać i coś porobić, także dzięki za uwagę, widzowie, i do zobaczenia w kolejnym odcinku. <laughs> Kurwa, ale to było cringe'owe. <laughs> Kaka mnie tepnął pod swoją bazę. Jestem bardzo zafascynowany tym, co pod nią pisze. Przepraszam, jest napisane. Tutaj sytuacja wygląda tak, że gdzieś tam po tym rajdzie na S2 online na Azinów Kaka dostał zemstę, rewanż, nie wiem jak to nazwać, zrajdowali go na offline, więc on sobie powiedział, to ja też ich zrajduję jeszcze raz na offline. I dlatego to rajdujemy na offline. Ja sobie po prostu przyszedłem popatrzeć, jak baza robi boom, bo to fajne.
Będziesz stał na bazie, tepnę i walimy z rakietów.
Dobra.
Tylko uważaj, bo działka są. To powiedz, jak tu wskoczysz.
O kurwa! <laughs> Miałem czat otwarty.
Tak.
<laughs> Nie zdążyłem zamknąć. Gitara siema. Niezła zemsta. To niezły czołg. <laughs> Ja, ale to jest szybki vibe, wytyfy. Łóżko jest.
Już nie mają działek.
Ja pierdolę. Ej!
O kurwa! <laughs> Też ten zedłem? Ja nie wiem, co się stało.
Ja pierdolę, tylko jeszcze nie mów mi, że tam ktoś wejdzie teraz.
Ale nie no, wystrzelam dużo rakietów, ja chyba tylko z 10 wziąłem.
<laughs> Ale się tu itków posypało, wariacie.
Gdzie ten rocket? O dobra, mam. O, już chyba nie było rakiet.
Nie mam pojęcia, ale wiem, że leżą tu jakieś mapelki. Faktycznie.
Ej, a PC-ką ktoś tu przyjechał.
Leży. Uuu.
Dobra, walę, czekaj.
Dobra. Uff. O, box ammo. Saberka. PogChamp. Box do Korewa. Dara siema, co tu jest?
Był kolejny rocket. Jeszcze jeden.
Devilsy.
Weź Devil's Bane sobie.
Ej, to padło w dół.
No tak.
Tak totalnie BTW. Jest u góry, nie?
Jest w prawym górnym.
Ta.
Dostał?
Ja mam granatu, żeby tam rzucić, a i nic.
No może. Dead.
To Konor go zlutujesz.
Super.
Leży.
To walimy to dalej, bo ale tu chyba już nic nie ma.
Nie wiem. Zależnie od tego, czy jest sens, kaka. Ej. Elo wariacie. Jak tam?
Powiedz, że kaka ma cheaty.
Trochę lipa, nie? Później w sumie kolejna trochę dziwna akcja na S2, gdzie siedzieliśmy sobie w nocy, na serwie było, nie wiem, nie pamiętam teraz dokładnie ile osób. I Aziny. Ich było bodajże 3. I z 10 osób stało im pod bazą i skończyło się na tym, że dostali kolejnego rajda. To było dziwne, ale śmieszne jednocześnie. Ja nie wiem, ale mam wrażenie, że ich nie lubią na tym S2. Nie wiem, bo tam nie gram, to się nie wypowiadam.
To ty lecisz samolocikiem?
Tak.
Jak wyląduję i rozwalisz im drabiny, to mogę z rakietami tepnąć.
No nie, no serio, mają radia. Dobra, mnie widzi.
Zabiłem go.
Super.
Pomapla.
Tak, możesz. Rozjebałem drabinę. O kurwa, wyjebał mnie ten Azinek. Z dołu, oni mają tam open, jeszcze senterka jest. Tym razem zrobimy to lepiej.
O, wychodzi, wychodzi.
Jest, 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 jest. Dead.
Webody.
Jestem w mega zjebanym miejscu w ich bazie.
Aha.
S.
Akceptuj ratu.
PPA. <laughs> Nykorew player. Beda jednemu rozwaliłem.
Tylko na...
Trzymaj chwilę, bo ja mam na sobie kilka zupków, jakiś mapel w dramie, PDW w dramie, to...
Ej!
No ja spadłem, bo podniósł pode mną.
A, dobra. To gówno trochę. O, kaka już widzę na grubo poszło. Bez zastanawiania się.
Dobra, już jestem ready.
<laughs> Mati co tetka zaliczył. To jest poezja, co tutaj się dzieje. Nie, nie, Jezus, jak to pięknie wyglądało. <laughs> Jaka armia w ogóle. Aha, senterka. A pecetka?
Tak, oni mają. Albo chyba nasi. A nie, raczej nie. A i wyjechali APC to.
Dead 1. I wyjeżdżałem APC-tką, ale co to ma na celu?
No uciekają z tam.
A tu jest gate jebany. O kurwa, wybił mnie, jest zaraz po lewo przed bazą. Czy to jest tak, że tutaj cała reszta serwera jest po prostu na nich? Czy mi się tylko wydaje?
No tak, przecież ich nikt nie lubi.
Ej, to góry itemy są.
Ajajajajaj.
Dobra, dead 1. <laughs> Ale mam pozycję. <laughs> Niezły macie spot. Jest tam to gene czy nie, kaka?
No to, ale ja nie zdążę chyba bez meda.
Ja spróbuję z innej strony. Dobra, prawie je rozwaliłem. Nie, padło to łóżko. A! Dobra, TPA Conor. <laughs>
No.
Leży. Nice. A, dobra.
A tutaj było gene.
A. No dobra, w tych szafach już pewnie nic nie zostało, znając życie. Czy było coś?
Cegły. O, stilka tu nawet leży dwie.
Nie, tam nudy.
Nie patrz.
Chujowo.
No,
Bo oni przywieźli lity, a Kaka dużo stracił.
mało. Żebyśmy z góry strzelali, to łatwiej by było.
Ale te działka możemy porozpierdalać z czegoś i te będziesz miał te korewy.
A swoją drogą, na sam koniec info dla tych, którzy dotrwali do samego końca albo przeskipowali sobie, bo zobaczyli na początku, że giveaway i tak dalej. Co mam dziś do rozdania, zapytacie? A ja wam powiem, mam do rozdania jedną premkę na 30 dni i dwa kody na punkty. Jeden bodajże jest chyba 38k, a drugi 28k punktów. Znając życie, pewnie niedługo będzie wipe na PS, na początku lutego, bo wipe'y są co miesiąc, więc myślę, że na następny wipe'ik, jeżeli ktoś chce grać, a pewnie znajdą się tacy ludzie, może się coś takiego przydać i co musicie zrobić, co musicie zrobić, Boże, to takie proste, nie ma tu nic skomplikowanego, bo nie chciało mi się wymyślać, więc mordeczko, zostaw sobie lajka pod filmem, napisz sobie jakiegoś koma, tylko nie pisz, że chcesz wygrać, bo to jest najgorszy typ komentarzy. I se zostaw suba na kanale, bo może kiedyś się w końcu uda to 20k wbić. I ja na następnym filmie, albo następnym, następnym, wylosuję 3 osoby, które otrzymają te cuda, także to tyle, nie ma tutaj żadnej filozofii, no. Także dzięki za oglądanie, miłego dnia życzę i do zobaczenia w kolejnych filmach. Elo.